Biegamy dla kogo? Nietypowa inicjatywa lokalnej społeczności biegowej Pruszcza Gdańskiego oraz grupy Janisz. Kilometry pomocy.
W ubiegłym roku wraz z grupą Pruszcz Biega doszliśmy do wniosku, że bieganie takie tylko żeby biegać e, trochę nie ma sensu, więc stwierdziliśmy wspólnie, że może trzeba znaleźć jeszcze bohatera, dla którego można zrobić coś dobrego. No i tak to złożyło się, że e, naszym bohaterem został kolega, który tutaj obok siedzi na wózku. Chodzi o to, żeby pomóc szczególnie rodzicom, e, którzy są już starszymi osobami, ciężko mają go podnosić. Chodzi o zakup dźwigu, który, który będzie mógł go włożyć na wózek, do wanny.
Rodzice Arka nie kryją zadowolenia.
Bardzo dobra inicjatywa, dlatego że sama bym sobie nie kupiła takiego podnośnika, bo Arek waży sto kilogramów, więc ja go sama dźwigam, podnoszę. Mąż jest inwalidą też, bez nogi, więc ja jestem samodzielna i sama jestem podnośnikiem.
Do akcji już włączają się lokalni samorządowcy.
Im więcej kilometrów, tym więcej, tym więcej pieniążków. Im więcej osób, tym lepiej. Z tego co wiem, na początku tych biegających było dużo mniej, bo to kilkanaście osób biegało. Dzisiaj pewnie ze trzydzieści, tutaj ze trzydziestu biegających jest, także fajnie, że tyle osób chce biegać dla zdrowia, a przy okazji pomóc osobie potrzebującej.
To jest połączenie czegoś, co ludzie lubią robić, a tutaj widać za moimi plecami jest grupa osób, która bardzo lubi biegać, ale też chce przez to bieganie pomagać innym. Jest określony czas, jest określona liczba kilometrów do przebiegnięcia, czyli im większa grupa, tym lepiej, bo wtedy mniej każdy z uczestników musi biec. Każdy kilometr to jeden grosz.
Arkowi może pomóc każdy. Wystarczy dodać się do specjalnej grupy w popularnej aplikacji Endomondo. Potrzebne jest siedemset tysięcy kilometrów. Mamy na to pięć miesięcy. Razem dla Arka. Więcej informacji o samej akcji na stronie facebookowej grupy Pruszcz Biega. Biegaj z nami! Polecamy również zobaczyć Przywidz - Puchar Polski w wyścigach psich zaprzęgów oraz pierwszy P Z U Gdańsk Maraton. Relacja. Polub nas na Facebooku, oglądaj nas na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.